Witam serdecznie. Za mną Młyn Jacka, czyli Centrum Dowodzenia Rajdu Małopolski. dziesiątego do dwunastego lipca, wielkie rajdowe święto, czyli Rajd Małopolski. Będziemy tutaj mieli cztery cykle. Rajdowe samochodowe Mistrzostwa Polski, Mistrzostwa Europy Strefy Centralnej, historyczne Millers Oils, historyczne rajdowe samochodowe Mistrzostwa Polski i rajdowe Mistrzostwa Południa. Także przekrój rajdowek od najnowocześniejszych konstrukcji, które z powodzeniem rywalizują w Mistrzostwach Świata, po historyczne rajdówki, takie jak Skoda Octavia W R C, Ford Escort, Subaru Impreza, yy, Audi Quattro, nawet będzie Trabant, także naprawdę trzeba tutaj być. W Wadowicach w piątek o godzinie czternastej na rynku w Wadowicach będzie sesja autografów, więc jeżeli ktoś chce zgarnąć autograf jakiegoś kierowcy, czy bezpośrednio nawet z nim porozmawiać, piątek jedenastego lipca, czternasta, rynek w Wadowicach. A ja zapraszam Państwa na strefy kibica, które przygotował organizator, które można zobaczyć na stronie organizatora rajd malopolski kropka p l. Tam wchodzicie w zakładkę kibice i tam macie dokładnie rozpisane, gdzie są przygotowane strefy kibica. Niektóre strefy kibica to jest wręcz takie miasteczko, takie, takie rajdowe święto, na które można zabrać dzieciaki, całe rodziny i bardzo miło spędzić czas przy pięknie jeżdżących kolorowych rajdówkach. Ja pokażę w tym filmie wszystkie strefy kibica, które znajdują się właśnie na stronie organizatora z perspektywy kibica, żeby każdy z wa-, z Was mógł zobaczyć, czy to miejsce Wam pasuje, czy Wam nie pasuje. Także wielkie rajdowe święto, zapraszam na strefy kibica Rajdu Małopolski. No i jesteśmy na rynku w Myślenicach. Tu będzie strefa kibica jako miasteczko rajdowe. Od godziny szesnastej miasteczko rajdowe będzie otwarte tutaj na rynku, a o dziewiętnastej trzydzieści pięć start pierwszego zawodnika. Ten start będzie tutaj. Tu będą startować rajdówki, także piękna miejscówka, bo tutaj podjeżdżają na P K C, tutaj cała procedura startowa i jadą w dół, objeżdżają dookoła, dookoła. Tam za domami mają metę lotną i tutaj po drugiej stronie rynku już będą spokojnie dojeżdżać sobie na metę stop. Także strefa kibica numer jeden, O S Myślenice. Jesteśmy na rynku. O S Myślenice, strefa kibica numer dwa. Stamtąd będą rajdówki wlatywać na ten parking. Tu będzie beczka, ciach i do góry znikają. Strefa kibica to jest cały ten zielony pas tutaj, na którym stoję, aż tam do końca. No, przy pustym parkingu, że będą tylko rajdówki i beczka, myślę, że tutaj jest całkiem fajnie.
No i tak, O S Myślenice, strefa kibica numer trzy. No i tutaj <laughs> ja nawet nie wiem, co mam powiedzieć, bo to jestem troszkę zdziwiony. Tam jak jest ten zarośnięty cały betonowy płot, to za tym płotem, tam przed tym domem, tam jest zaznaczona strefa kibica. Rajdówki pojadą tutaj, o, tak jak ten golfik, na rondzie owijają i jadą do góry. No ale strefa kibica jest tam, a tam nawet za bardzo nie wiem, jak tam wejść. Więc no tutaj troszkę jestem zdziwiony tą strefą kibica. No ale to przygotował organizator, więc jak to będzie w dniu rajdu, nie mam pojęcia. Jeszcze jedno ujęcie tej strefy kibica numer trzy. To jest właśnie cała ta skarpa, a tam jest rondo, na której będą, na którym będą kręcić rajdówki. No, no tu jest ta skarpa, o której mowa w przewodniku kibica. Nie wiem, chyba tutaj <laughs> nie przyjdę w dniu rajdu. O S Barwałd, strefa kibica numer jeden, która jest zaznaczona mniej więcej w tym miejscu. Tutaj jest droga kolejna, ale gdzieś w tym miejscu można stać. No i tu jest fajne miejsce. Tam widać, jak będą z dużej prędkości hamować. No i z zeszłego roku przejazd przez bród. Tutaj różne rzeczy się lubią dziać. Także fajne miejsce. O S Barwałd, strefa kibica numer jeden. O S Barwałd, strefa kibica numer dwa. To zielone całe tutaj pole to jest strefa kibica. A odcinek nam leci tam z dołu. Tam przejazd przez ten bród, tutaj tą szutrową dróżką i hamowanie, przejście na asfalt do góry. O S Barwałd, strefa kibica numer dwa. O S Barwałd, strefa kibica numer trzy. Ta zielona przestrzeń, którą tutaj widać. Ciach, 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 ciach. To wszystko tutaj jest strefa kibica. Można nawet sobie gdzieś tam wyżej podejść. A odcinek specjalny leci tutaj z dołu. Tam mamy to miejsce przejścia ze szuter na asfalt. No i tutaj prędkość, prędkość i tam fajnie znikają. A dość dużo widać. Tam widzicie, jest droga. Dokładnie tam między domy będą znikać rajdówki. Także fajne, szybkie miejsce. O S Barwałd, strefa kibica numer cztery. Fajne miejsce. Dużo zieleni. <laughs> No a rajdówki będą wypadać tam. I to naprawdę jest hamowanie chyba z maksymalnej prędkości. Ciach, ciach, ciach i do takiej dosyć ostrej eski. Lewy, prawy. I tam będą w dole znikać za domkiem. O S Barwałd, strefa kibica numer cztery. Jesteśmy na O S-ie Mucharz, strefa kibica numer jeden. To miejsce, gdzie stoję. Cały tutaj pasek będzie dostępny. I tak, tam z dołu sobie startują, wylatują. Tutaj dokładnie, gdzie mam palec, jest beczka. Nawracają, dookoła beczki jadą w dół, lecą tam za drzewami, tam za drzewami, tam za drzewami i wypadają tutaj. Wlatują tu na ten parking i tu jest druga beczka. I tam jest druga strefa, na którą zaraz przejdę. No i teraz jestem w drugim miejscu tej strefy kibica na Mucharzu. Tam byłem za pierwszym razem przed chwilką. Tam jest ta beczka i zjeżdżają tą w dół. Tutaj lecą za drzewami. Wypadają z tego mostka. Tu wpadają na ten parking i tu jest znowu beczka i lecą do góry. To miejsce, w którym stoję, to jest strefa wręcz przeznaczona dla rodzin. Tutaj będzie dużo atrakcji, także w to miejsce szczególnie zapraszamy całe rodziny. Weźcie najmłodszych, niech zobaczą z bliska w bezpiecznych warunkach, jak jeżdżą rajdówki. O S Mucharz, strefa kibica numer dwa. Ten cały rejon tutaj i tutaj, gdzie stoję, dotąd to wszystko jest strefa kibica. Rajdówki pojadą stamtąd, dalej, dalej tam, o, tam wypadają i tutaj będzie hamowanie i w prawo do góry. Także dosyć fajne miejsce, nic nie zasłania. Ciach, ciach, ciach i tam do góry będą znikać, o, tak jak to auto jedzie i tam do góry. O S Mucharz, strefa kibica numer dwa. O S Mucharz, strefa kibica numer trzy. Rajdówki pojadą tą drogą, tam będzie je widać. Tam za tymi drzewami mają nawrót i wylatują z tego nawrotu tutaj i lecą do góry, no i tam znikają za tym płotem. No powiem szczerze, że tak kurczę, najciekawsze miejsce to chyba jest ten nawrót tam na dole. No nie wiem, czy tam gdzieś będzie można stać, czy nie. No strefa kibica jest wyznaczona w tym miejscu, w którym stoję. Więc no widać, no. Tu będą wyjeżdżać, rozpędzać się do góry. No i tyle, no. O S Mucharz, strefa kibica numer trzy.
No i jesteśmy na rynku w Wadowicach, czyli odcinek specjalny Wadowice i strefa kibica właśnie na wadowickim rynku, na której będzie miasteczko rajdowe, które będzie otwarte od godziny dwunastej, a tak jak wcześniej mówiłem, od godziny czternastej będzie sesja autografów, będzie można porozmawiać z zawodnikami, a sam odcinek specjalny będzie startował tam na dole i tutaj będą lecieć do góry, do góry, tam będą skręcać, owiną tam po parkingach i tędy będą wyskakiwać i pojadą jeszcze raz i dopiero za drugim razem polecą tam, tam i między domami będą znikać. Także strefa bardzo przyjazna całym rodzinom. Zapraszamy najmłodszych. O S Zawoja, strefa kibica numer jeden. Tam z dołu będą wypadać rajdówki. Ciach, hamowanie, lewy, pach, pach, pach i prawy do góry i tam będą za tymi domami znikać. Strefa kibica jest tu właśnie po wewnętrznej stronie tego lewego zakrętu. Myślę, że tam z dołu dość będzie prędkość. O S Zawoja, strefa kibica numer jeden. O S Zawoja, strefa kibica numer dwa. Tutaj po wewnętrznej dość duży placyk na trawie. Rajdówki będą wypadać stamtąd, tam widać. No i tu będą lecieć koło Forda, tu, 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 tu. I w prawo, dokładnie jak ten samochód, tam będą znikać. Także z dość dużej prędkości hamowanie. Tam już fajnie widać z góry jak polecą. No i tutaj hamowanko w prawo, ciach. No i tam będą znikać za domami. O S Zawoja, strefa kibica numer dwa. O S Zawoja, strefa kibica numer trzy. Tu właśnie stoimy na początku tej strefy. I tam za góreczką auta znikają. Ale tam w lasku jest jak najbardziej szansa na hopkę. I stamtąd sobie nawet tam widać daleko, o, już tam pojadą. I tutaj hopka. No i tutaj przy nas będą lecieć w tym miejscu. No i tam za górką już znikają. O S Zawoja, strefa kibica numer trzy. O S Zawoja, strefa kibica numer cztery. Ta łąka, którą widzimy. I tutaj do tego płotu całość to jest strefa. A rajdówki pojadą sobie tam z góry.
Fajnie ich to będzie widać na prędkości w dół. Tutaj eski. No i tutaj na pełnej prędkości koło nas ciach. No i tam będą znikać za tym płotem. Dalej tam już za bardzo nic nie widać. O S Zawoja, strefa kibica numer cztery. O S Zawoja, strefa kibica numer pięć. Cały ten parking tutaj, jak widzimy, to jest wszystko strefa kibica. No tylko, co nam tu widać? Stojąc tu, gdzie stoję, to w zasadzie widzimy tam w oddali, że wpadają samochody rajdowe. Jadą tutaj pod spodem. No i wyjeżdżają gdzieś tam, tak jak ten autobus widać. Jeżeli podejdziemy na sam kraj, dajmy na to tutaj, no to coś nam się tutaj pojawia ta droga. No ale no to tak w zasadzie tutaj się troszkę pojawiło. No ale tu już jest koniec. Plac manewrowy, raczej tego kontenera nie wezmą. No gdyby tej przyczepki nie było, to coś by było lepiej. No najlepiej jest tutaj na samym kraju, o, tak jak stoję. Sam kraj parkingu, wręcz na te krzaki tutaj jak się wejdzie, no to powiedzmy widać fajnie, nie? Tutaj wypadają, lecą, lecą pod nami. No i tam fajnie prędkością znikają. Przechodząc troszkę tutaj tą stronę przy samej tej przyczepie, czyli na samym rogu, no i tam znikają. Czyli w zasadzie stojąc na samym rogu tego parkingu, no to powiedzmy, aha, no nie, no to znowuż jak tu stoimy, to nie widzimy przez tą przyczepę znowuż tam. O. Czyli trzeba w zasadzie wejść na tą górkę. No to coś tutaj widać, no. Tak wygląda strefa kibica numer pięć O S Zawoja. Odcinek specjalny Maków Podhalański, strefa kibica numer jeden. Tutaj ten chodniczek, na którym stoję, to miejsce jest przeznaczone dla kibiców. No i tu mamy świetne miejsce, ponieważ z tej drogi tutaj będą wypadać, tak jak ten ambulans. Owijają rondko, lecą do góry, skręcają w prawo, tam mają też rondka, wracają, jeszcze raz rondo i dopiero lecą tam, u góry znikają na dalszą część odcinka specjalnego. Także fajnie, bo widać dwa razy przy jednym przejeździe przejazd ronda. Maków Podhalański, strefa kibica numer jeden. Odcinek Maków Podhalański, strefa kibica numer dwa. Cała ta łąka, którą tu widzicie, tam do końca, to jest strefa kibica. A rajdówki będą stąd wypadać, z tego lasku. To jest szutrowa droga, która leci sobie tutaj.
I w tym momencie na tej krzyżówce o przelatuje w asfalt. I leci do góry, lewy, prawy, ciach. Także prędkość będzie duża, więc tutaj po szuterku no może być już tak, że gdzieś w tym momencie będzie jakiś początek hamowania. Więc może po tym szuterku ładnie tutaj rajdówkami wozić. Maków Podhalański, strefa kibica numer trzy. Polana ładnie skoszona. Rajdówki pojadą tam z góry. Z lasku nam będą wypadać. No i tutaj hamowanie. No i prawy zakręcik. Ciach, ciach, ciach. No i odjazd i tam za górką będą znikać. Strefa kibica numer trzy. Odcinek specjalny Stryszów. Strefa kibica numer jeden. Tutaj mamy polankę dość dużą. I tak leci O S. Tutaj z dołu rajdówki będą wypadać zza tego lasu. Tu, tu, tu. Lewy i prawy. I tam do góry eską będą znikać. O S Stryszów, strefa kibica numer jeden. Odcinek specjalny Stryszów, strefa kibica numer dwa. Tutaj całe to pole to jest strefa kibica. Aż dotąd. No i tak nawet dość fajnie tu widać. Tam będzie wylot z lasu. Tutaj dołem, ciach, ciach, ciach. No i hamowanie, prawy. No i ucieczka tam w dół. O S Stryszów, strefa kibica numer dwa. Odcinek specjalny Stryszów, strefa kibica trzy i cztery. Cała ta tutaj polanka to jest strefa kibica. Ona jest dosłownie kawałeczek dalej od strefy numer dwa, która jest dokładnie tam. I tutaj rajdówki sobie wypadają. I tutaj w dół. No, będzie szybko. Ciach i tam znikają w lasku. O S Stryszów, strefa kibica numer trzy i cztery. Odcinek specjalny Stryszów, strefa kibica numer pięć. Cała tutaj ta skoszona trawa. Dotąd to jest strefa kibica. No i powiem wam, że tam, kurczę, ja nie wiem, czy tam się czasem nie będą delikatnie odrywać, bo przed tym szczytem to tam dość duża prędkość będzie. Także może tu nawet jakiś delikatny jump się pojawi. No i tutaj w dół. I tam hamowanie, hamowanie. No i w lewo, tam będą znikać już za słupami.
I tyle. O S Stryszów, strefa kibica numer pięć. Odcinek specjalny Stryszów, strefa kibica numer sześć. Ładnie wykoszone. Całe miejsce przeznaczone dla kibiców. No i rajdówki polecam tam z dołu. Pyk. I tak jak ten biały samochodzik leci do góry, tak to tutaj wygląda. Ciach. I ciach. Odcinek specjalny Stryszów, strefa kibica numer siedem. Całe tutaj to pole wykoszone. To wszystko jest strefa kibica. Dość dużo widać. W miarę myślę, że z dużej prędkości będą tam wypadać zza góry. Tutaj. No i tutaj jest taki lewy łuk. Dosyć szybki. No i tam daleko za domem będą znikać. No i tyle. Strefy kibica mamy wszystkie. Każdy znajdzie coś dla siebie. Wiadomo, nie wszystkie te strefy są jakieś mega atrakcyjne, ale tu chodzi o w miarę łatwy dostęp. Na niektóre te strefy są przygotowane busy darmowe, więc tam w opisie na stronie, jak sobie będziecie zaglądać, to przy każdej strefie jest opisane, czy dojeżdża bus, czy nie dojeżdża. Wszystkie te lokalizacje G P S, także miłego oglądania i bezpiecznego oglądania przede wszystkim. Do zobaczenia na odcinkach. Na razie.